Icky.
Rusty, you going crazy on this one.
Myślisz, że mi dopisało szczęście, myślisz, że dopisał fart. Wiele poświęceń i zacząłem robić rap. Nikt nie widział łez, które przelewałem sam. Dość już miałem bólu, dość miałem tych wszystkich dram. Wciążliwe są demony, co powiedzieć jeszcze mam. W głowie piekielny pentagon, często gubię się w nim sam. Nie wiem, co w stanie mi pomóc, spowiedź czy spokoju smak. Życie czarno-białe kiedyś miało więcej barw. Jestem w takim stanie, że nie kminię go sam. Nie potrafię być szczęśliwy, mimo że kiedyś wiedziałem jak. Zdradzony wiele razy, oceniany za zły start. Więcej kul dostałem w plecy, niż pomyśleć możesz sam. Nie chciałem współczucia, nie chciałem doznać bolesnych ran. Chciałem zostać dzieckiem, lecz zniszczono mnie od tak. Nie potrafię nie myśleć, chociaż często chciałbym tak. Natłok myśli cały czas mi robi wspak. Zabity byłem za życia, lecz udało mi się wstać. Okazałem dobroć ludziom, mimo że sięgałem dna. Głowa opuszcza me ciało, kiedy chcę spokojnie spać. Myśli gonią myśli, a w tym wszystkim jestem ja. Nie wchodź mi w paradę, bo nie okażę litości. Moje człowieczeństwo zostało dawno w przeszłości. Stałem się demonem i nie masz czego zazdrościć. Moja historia nie świadczy o niewinności. Myślałem wielokrotnie, czym sobie zasłużyłem. Zniszczyli moją duszę, mimo że winny nie byłem. Moje dobre serce było zabawką w rękach innych. Uczucie upadku, jakbyś wszedł do czarnej windy. Zwrotnie nigdy nie dostałem tego, co potrafię dać. Miłość, zaufanie, pomoc czy odciąganie od dna. Słyszałem rozmowy, przy których mnie nie było tam. To był główny powód, czemu zostałem sam. Miałem niewinną duszę, lecz dałem ją zniszczyć wam. Skalana bliznami, mimo że nigdy nie chciałem tak. Umarł we mnie chłopiec, który nigdy nic nie zrobił wam. Umarł za wcześnie i przyznam to sobie sam. Za szybko dojrzałem, mam tego dużą świadomość. Cały czas się staram, żeby w myślach nie utonąć. Wszystko za szybko mi się udało pojąć. Dałem sobą pomiatać, zasłużyłem sobie ponoć. Zabity byłem za życia, lecz udało mi się wstać. Okazałem dobroć ludziom, mimo że sięgałem dna. Głowa opuszcza me ciało, kiedy chcę spokojnie spać. Myśli gonią myśli, a w tym wszystkim jestem ja. Nie wchodź mi w paradę, bo nie okażę litości. Moje człowieczeństwo zostało dawno w przeszłości. Stałem się demonem i nie masz czego zazdrościć. Moja historia nie świadczy o niewinności.